W Wyszkowie zawiązuje się koło Stowarzyszenia Niepokonani 2012, które jako cel swojej działalności stawia sobie pomoc pokrzywdzonym przez instytucje państwowe i wymiar sprawiedliwości. Niepokonani to ludzie pokrzywdzeni przez organy państwa, które w sposób bezpodstawny doprowadziły do upadku ich firmy. Niektórych z nich, bez zebrania wystarczającego materiału dowodowego, oskarżyły o nieuzasadnione przestępstwa, a innych w sposób bezkrytyczny osądziły, nie posiadając wiarygodnej argumentacji, ponieważ zbudowanej częstokroć na pomówieniach i sfałszowanych dokumentach.
W 2012 roku powstało Stowarzyszenie Niepokonani 2012. Inicjatorami stowarzyszenia były osoby pokrzywdzone, tak jak my, z całego terenu Polski, poszkodowane z całego terenu Polski.
Poszkodowany.
Szefem stowarzyszenia jest pan Jerzy Książek, którego serdecznie witam.
Dzień dobry. Takim kluczowym elementem tego wszystkiego to było chęć poznania ludzi, którzy brali udział w programie Państwo w Państwie.
Państwo w Państwie to program publicystyczny, który nadawany był na antenie telewizji Polsat. Każde wydanie programu to szczegółowo udokumentowany reportaż o przypadku naruszenia prawa przez urzędników wobec przedsiębiorców.
Trzech członków naszego stowarzyszenia jest bohaterami filmu Układ Zamknięty.
Czy z takimi okrutnymi historiami, która jest przedstawiona w tym filmie, spotykacie się na co dzień w swojej działalności?
Można powiedzieć, że z bardzo podobnymi i członkowie naszego stowarzyszenia mieli, można powiedzieć, praktycznie w 100% takie same przeżycia, czyli prowadzili swoje interesy i nagle pięknego dnia, godzina 6:00, wpadają ludzie w czarnych kominiarkach z długą bronią, no i akcja dokładnie jak na filmie.
Stawiam panu zarzuty działania w zorganizowanej grupie przestępczej. Pranie brudnych pieniędzy.
Jakie prokuratura ma dowody, że dawali czy przyjmowali łapówki?
Mamy coś na sumieniu?
Telefony są na podsłuchu, CBA węszy wszędzie.
Pani brat został oskarżony o poważne przestępstwa.
Przecież pan doskonale wie, że to nie jest prawda.
Jednak podejrzewam, że bardzo trudno to będzie udowodnić.
Inspiracją dla scenarzystów Układu Zamkniętego była prawdziwa historia krakowskich biznesmenów zmagających się z zarzutami stawianymi przez prokuraturę i Urząd Skarbowy. Wszyscy trafili do aresztu, a ich firmy doprowadzono do upadku. Sprawy prowadzone przeciwko nim zostały po latach umorzone z powodu braku znamion przestępstwa.
Nie spodziewaliśmy się, bo nawet niektórzy z nas stwierdzili, że pies z kulawą nogą nie przyjdzie na to spotkanie. Okazało się, że było prawie 2000 ludzi na tym spotkaniu. Zaskoczenie dla niektórych pewnie miłe, dla niektórych niemiłe. Ja osobiście uważam, że skala nieprawości jest tak ogromna, że nawet tej sali kongresowej nie było tyle osób, ile rzeczywiście powinno przybyć na to spotkanie, ale ze zrozumiałych względów osoby te Poszkodowani przez administrację państwową, przez aparat państwa są niektórzy w takiej opłakanej sytuacji, że pewnie nawet na bilet na pociąg nie mają, żeby dojechać do takiego miejsca jak Warszawa.
Chciałem Państwu powiedzieć, że był taki okres, kiedy w naszej gospodarce wprowadzano VAT. Jako prezes Tinkbudu 1 w Warszawie, dosyć dużej spółki prężnej, spotkałem się z taką, powiedzmy, tragedią tej firmy, że firma z Wiaweny dzieliła się na dwie firmy, Wiawena i Tinkbud 1, i żeśmy mieli, zatrudnialiśmy gdzieś wtedy gdzieś około 800 osób. Wiawena, która została w Warszawie, miała stawkę tak, jak miała zapisaną w umowie z przedsiębiorcami i Urząd Skarbowy w Warszawie nie próbował Wiawenie doliczać VAT-u, bo tak było w wszystkich przepisach zapisane, że jeżeli coś nie było, no to nie można na odbiorcy usług wymuszać dodatkowych, powiedzmy, świadczeń na rzecz, powiedzmy, wykonawcy. Natomiast Urząd Skarbowy w Wyszkowie zinterpretował to w taki sposób. Skoro można naliczyć tego, to przecież w ich umysłach dalej była gospodarka nakazowo-rozdzielcza.
Jesteśmy z Warszawy, mamy problem, mianowicie chodzi o ekrany akustyczne. O ekrany akustyczne przed naszymi firmami, zakładami, warsztatami, hurtowniami. U nas występuje, jak nam się wydaje, patologia korupcyjna, jeżeli chodzi o budowę ekranów akustycznych. Prawo nie jest respektowane w Polsce.
Dlaczego zaczęliście budowę tych ekranów?
Proszę pana, my jesteśmy zwykłymi pracownikami, co my mamy do tego?
Sąd przecież zakazał budowy ekranów akustycznych.
Mamy postanowienie sądu wstrzymujące budowę ekranów. Jak widać, od rana wykonawca zaczął budowę ekranów, już dzisiaj skończył.
To są roboty czysto porządkowe, nic więcej. Nie ma budowy.
Jakby pani to nazwała?
Ale ja nie będę tego komentowała.
Często udaje się Wam pomagać osobom, które zgłaszają się do stowarzyszenia?
Cały czas to czynimy i cały czas na bieżąco pomagamy.
Z pełnomocnikiem Stowarzyszenia Niepokonani 2012 można skontaktować się telefonicznie pod numerem 691 246 571.
Tak, chciał ujawnić nieprawidłowości, jakie są na komendzie w miejscowości Wadowice.
Wyszkowskim pełnomocnikiem stowarzyszenia została Anna Dzięgielewska.
Problem to wszyscy mamy.
Nazywam się Anna Dzięgielewska, jestem mieszkanką Wyszkowa.
Pani Anno, jest Pani pełnomocnikiem Stowarzyszenia Niepokonani 2012. Co spowodowało, że Pani podjęła się takiego zadania?
Jestem sympatykiem ruchu społecznego Niepokonani od początku jego powstania i jestem również pełnomocnikiem aktualnie stowarzyszenia. Z prostego względu spotkało mnie, moją rodzinę, moich najbliższych to, o czym opowiadają inni pokrzywdzeni w Polsce. Zostaliśmy pokrzywdzeni przez wymiar sprawiedliwości, przez urzędy, urzędników.
Sądzi Pani, że takich ludzi w Wyszkowie, w powiecie wyszkowskim, w regionie wyszkowskim jest dużo?
Trudno ocenić, czy jest to duża ilość, ale są i jestem osobą, która chciałaby pomóc innym swoim doświadczeniem, swoimi przeżyciami, doświadczeniem z przeżyć. Chciałabym się podzielić z innymi i pomóc innym osobom.